Dzień 37. Gorące noce. Był tak rozpalony miłością do Jezusa Eucharystycznego, że często spędzał całe noce na kolanach przed Najświętszym Sakramentem. I jeśli nie było go w kolegium, jego mieszkanie na pewno było w kościele. Przedłużał tam swoje gorące modlitwy.
Znajdujemy się w sypialni i sypialnia to nie jest tylko miejsce, gdzie małżonkowie sypiają ze sobą, ale jak już dzisiaj nam wskazuje teologia, to jest dosłownie ołtarz sakramentu małżeństwa, gdzie małżonkowie celebrują swoje małżeństwo. Tak jak ksiądz ma swój ołtarz, gdzie celebruje Eucharystię, tak oni tutaj otrzymują łaskę Ducha Świętego, który umacnia ich związek. To już jest głębia teologii, teologii małżeństwa, pokazująca wspaniałość płciowości, że Bóg przez nią działa, że przez nią pragnie tworzyć życie i tworzyć i umacniać miłość między małżonkami. Dlaczego o tym mówię? W liście do Efezjan święty Paweł, kiedy pisze o małżeństwie i cytuje ten bardzo znany fragment z Księgi Rodzaju, że mężczyzna opuści swojego ojca i swoją matkę i połączy się z żoną, aby być jednym ciałem. Tam święty Paweł zaraz dodaje: ja to odnoszę do Chrystusa i do Kościoła. Dlaczego? Bo Kościół, jak zresztą czytamy w Apokalipsie, jest małżonką baranka, oblubienicą Chrystusa, jego ukochaną. Jezus przychodzi na ziemię po to, żeby odnaleźć swoją ukochaną i się z nią połączyć. Tak jak łączą się małżonkowie, w takiej intymności, tak bardzo głęboko, w tak bardzo gorący i namiętny sposób, ale od strony duchowej. Do tego stopnia, że niektórzy nawet nazywają krzyż łożem miłości, gdzie Chrystus spotyka się z ukochaną, daje za nią życie i tam rodzi się całe potomstwo Kościoła. Tam rodzimy się my, w tej wodzie chrztu, która wychodzi z Jego serca. Dlaczego mówię o tym w odniesieniu do Gerarda? Może najpierw trochę Biblii. W Psalmie 63 jest taki fragment, że moja dusza lgnie do Ciebie, Panie, lgnie, pragnie się z Tobą połączyć. I co ciekawe, kiedy popatrzeć na hebrajskie słowa, to w tym psalmie i w tym fragmencie z Księgi Rodzaju, gdzie mężczyzna ma połączyć się ze swoją żoną i tam, gdzie ta dusza lgnie do Boga, to te dwa słowa to jest jedno hebrajskie słowo, dawak.
Ono oznacza połączenie, nawet sklejenie się, żeby być jednym, żeby się połączyć ze sobą tak bardzo intymnie, jak łączą się małżonkowie. I Gerard został po prostu do tego zaproszony, żeby w Bogu odkrywać taką bliskość, taką gorącą, namiętną miłość, miłość jednoczącą, gdzie ja jestem cały w ukochanej osobie, a ukochana osoba we mnie. Stąd w Gerardzie ta potrzeba długich nocy z Panem. Jak czytamy w tekście, całe gorące noce spędza z Bogiem, gdzie modli się cały dla Niego, chce być z Nim, niczym ukochany z ukochaną osobą, gdzie on odkrywa miłość Jego Boga do Niego i gdzie on chce być cały dla Niego. Bóg zaprasza nie tylko Gerarda, zaprasza każdego z nas do takiej jedności i do takiej bliskości z sobą. Większość mistyków mówi o tym, że kiedy już rezygnują z tego przywiązania do świata dookoła, kiedy przechodzą to oczyszczenie ze swojej grzeszności, egoizmu, to dochodzą do momentu, w którym, jak sami to nazywają, przeżywają zaślubiny z Panem, zaślubiny ze swoim ukochanym. Nasz Pan jest naszym oblubieńcem, a my jesteśmy Jego oblubienicą, Kościołem. Gerard nas dzisiaj jakby wskazuje sam. Szukaj tej miłości, miłości nieskończonej, miłości tak wielkiej, jak miłość, która jest między zakochanymi.